Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu prezentacja wielkiej kolekcji komiksów DC Bohaterowie i Złoczyńcy. Dlaczego o tym mówię? Ano z prostego względu oczywiście, czyli kolejna pozycja, w tym wypadku kosmiczne spotkania, które mnie zainteresowały i wskazuje na to, że po prostu pozostaną w mojej kolekcji. To taka przerwa, takie chwile oddechu pomiędzy tymi wszystkimi pozycjami związanymi z komiksową Warszawą. Więc wspólnie te dosłownie kilka minut zobaczmy, jak to się prezentuje. Warto wspomnieć, że jest to już przedostatni tom tej właściwej serii, czyli numer 99, setny i później wejdzie ta nowa 20-tomowa. A tutaj mamy kosmiczne spotkania w latach 80-81. Seria DC Comics Presents ukazywała losy Supermana w towarzystwie innych bohaterów i właśnie w tym okresie Jim Starlin, Batman, Śmierć w rodzinie, Kosmiczna Odyseja, wow. Przy współudziale najlepszych wówczas scenarzystów takich jak, no dobra, przeczytajcie sobie już tutaj, bo tego jest naprawdę dużo, stworzyli wieloczęściową historię rozgrywającą się w kosmosie. W tym tomie po raz pierwszy zebraliśmy wszystkie te niezwykłe opowieści. A no właśnie, to super. Znajdziecie tutaj też debiutancki wstęp Mongula, <laughs> Nemezis Człowieka ze Stali, oprócz opowieści Paula i Kurta z 82, w której ten złoczyńca zmierzył się z Supermanem i Legionem Superbohaterów. Zamieściliśmy obszerny esej traktujący tak o dokonaniach Jima Starlina na iście kosmiczną skalę w wydawnictwie DC oraz galerię wspaniałych i niezapomnianych okładek jego autorstwa. Wow! Tom zawiera DC Comics Presents i widzimy te wszystkie numery. Może być ciekawy, zaraz zobaczymy, przekonamy się, ale dla mnie to oczywiście będzie totalnie nowość i nie będę mógł tutaj nic wypowiedzieć się tak naprawdę na ten temat, tylko wspólnie z wami sobie przejrzeć ten tom, ale już widzę, że jest Spectre choćby nawet, więc naprawdę, naprawdę, naprawdę może być bardzo fajnie. No faktycznie, to jest taka wow, dość okładka duża, ale w 80, 81, czyli musimy wziąć pod uwagę to, że nie wiem jak u niektórych z Was, ale mnie jeszcze nie było wtedy na świecie, więc tym bardziej fajnie, że takie oldschoolowe, klimatyczne pozycje będę mógł sobie poczytać. Trochę tego wychodziło, ale mówię, fajnie, że właśnie ta pozycja będzie obecna. Ja nie ukrywam, że ogólnie tych złoli niektórych, jeśli chodzi o Supermana, bardzo, bardzo lubię i cenię sobie jako tych wrogów jego. No dobra, ale zobaczmy, jak się prezentuje nam ten cały esej. Właśnie, tu jest Mongul. Wow, i są faktycznie te wszystkie okładki. Fajnie one wyglądają, powiem szczerze. Wow. Troszkę tego rzeczywiście dali. No jest i nawet Batman Detective Comics, ciekawe. I tu. No i właśnie, tu wchodzimy w ten nowy cykl, czyli mamy Nieskończony kryzys, wojna ranna z Thangarem, więc to jest ten setny i tu już jest 101, czyli Batman Wszechświat. Także no, zastanawiam się, czy właśnie nie zrobić sobie prenumeraty, bo w tych 20 tomach teraz tak sobie oddzielnie to kupowałem, ale myślę, że tam mogą być pozycje, które mi się spodobają. Więc tak czy inaczej, Wam oczywiście dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zachęcam, abyście oczywiście kliknęli subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Przy okazji wesprzyjcie moją twórczość, gdybyście mieli ochotę, ale najważniejsze to skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi wtedy bardzo, bardzo miło. A tymczasem cóż, ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.